Wydałem trzydzieści tysięcy złotych na perfumy w ciągu dwóch lat. Oto największe wtopy. Na końcu pokażę, ile realnie straciłem i co kupić zamiast. Dior Homme Parfum dwa tysiące dwadzieścia pięć to jest podręcznikowy przykład, jak spierdolić legendę.
Ależ to kurwa zjebał!
Dior Homme Parfum był kiedyś arcydziełem. Dzisiaj nie pachnie nawet jak jego cień. Zero charakteru, a cena premium. Calvin Klein Amber Essence. Calvin próbował zrobić bursztynową, luksusową bombę w stylu Grand Soir i prawie mu się udało. Prawie. Start piękny, ciepły, męski, elegancki. A potem plastik, drażniące wykończenie i zawód. Czyli klasyczny przykład, świetny trailer, słaby film. Paco Rabanne Phantom Elixir. Plastikowa wanilia w proszku wymieszana ze sztucznymi akordami morskimi. Najgorszy Phantom serii, totalnie niepotrzebna premiera, nawet moja dziewczyna powiedziała, że brzydko pachnę. No dobra, skoro te trzy to wtopy, to co zamiast? Alternatywy dla Diora: Armani Code Parfum, Le Male Le Parfum. Oba mają ten sam klimat eleganckiej, nowoczesnej słodyczy, ale w lepszej cenie. Alternatywy dla Calvina: Hugo Boss Bottled Absolu, lepsza, bursztynowa opcja. Albo North Star Know, świetny klon Grand Soir. Alternatywy dla Phantoma: Invictus Parfum, pachnie podobnie, ale nie aż tak sztucznie. Ewentualnie Phantom Intense, najlepszy Phantom z całej serii. A które perfumy najbardziej Cię zawiodły? Napisz w komentarzu, sprawdźmy listę w top.